Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pokazywałem Wam Nokiany Season Proofy całoroczne. No to teraz czas na aktualizację odnośnie Weatherproof na B M W. Znowu zapomniałem, z którego one są rocznika. Mają chyba trzy lata, ale muszę to sprawdzić, kiedy kupiliśmy. A tutaj taki dziwny dot. Nie wiem, czy potraficie to rozszyfrować. No i popatrzmy, jak wyglądają. Jeżeli mają trzy lata, no to teściu robi średnio jakieś tam osiem tysięcy kilometrów rocznie. Wytarte tutaj trochę na rantach, ale słuchajcie, pęknięć brak. A to są chyba oryginały fińskie. No, czyli weatherproof póki co. Naprawdę okej. I one rewelacyjnie chodzą po śniegu. I z przodu również brak pęknięć, no i bardziej wytarte na rantach. Nawet nie wiem, czy teściu robił przekładkę, chyba nie. No, trzeba przyznać, że stan bardzo dobry. To ciekawa sprawa, że jedne gumy im wychodzą, drugie nie. Nawet z tego samego rodzaju jedne wychodzą, a drugie nie. Jakieś mają różne serie i różne mieszanki. Dzięki. Trzymajcie się.